W wielu rejonach Polski zaczęły się właśnie ferie zimowe. Może jeszcze tego za oknem nie widać, ale zima się zbliża, na szlakach zacznie robić się ślisko.
Rekomendujemy, aby wszyscy turyści korzystający z uroków zimy w górach obowiązkowo w swoim wyposażeniu posiadali raczki.
Jako firma Skalnik przekazaliśmy właśnie ponad dwieście par raczków do wszystkich stacji GOPR-u w całej Polsce, żeby wyposażyć ratowników na czas ferii oraz całej zimy.
Raczki turystyczne to jest sprzęt, który został stworzony dla turystów do poruszania się w warunkach zimowych po górach.
Wyposażenie GOPR-u w zapas raczków ma znaczenie w sytuacjach, kiedy proszą nas o pomoc ludzie, którzy ich nie posiadają ze sobą, a nie stało im się nic na szczęście złego i są w bardzo dobrej kondycji fizycznej, jedynie mają problem z utrzymaniem się na śliskiej nawierzchni.
Raki różnią się od raczków przede wszystkim tym, że są cięższe, masywniejsze, natomiast raczki są przeznaczone dla każdego turysty, ponieważ można je założyć na każdy but, nie musi być odpowiedniego zapięcia na bucie i przeznaczone są do szlaków turystycznych łatwiejszych.
Mamy takie akcje ratunkowe, podczas których musimy pomóc naszym turystom zejść z gór. I, i w takim właśnie, w takich sytuacjach, kiedy te szlaki są oblodzone, zalega cienka warstwa śniegu lub lodu, wówczas takie raczki są bardzo pomocne. Zakładamy je naszym turystom, również z nich korzystamy i wówczas bezpiecznie jesteśmy w stanie takich turystów sprowadzić z gór.